W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam, czym jest tajemnicza biała lista podatników.
Tak, pierwszego września bieżącego roku Ministerstwo Finansów opublikowało tak zwaną białą listę podatników V A T. Jest to tak naprawdę wyszukiwarka, na której znajdziemy podstawowe informacje dotyczące naszych kontrahentów. Po pierwsze, będziemy mogli sprawdzić, czy taki kontrahent jest czynnym podatnikiem V A T. Po drugie, będziemy mogli zweryfikować, e, dlaczego jest wykreślony z rejestru, e, i poznać podstawę prawną takiej decyzji. I przede wszystkim najważniejsza informacja, będziemy mogli zweryfikować numer rachunku bankowego danego kontrahenta.
No to nowość. A dlaczego jest to tak istotne?
A jest to bardzo istotne, ponieważ, y, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, y, będą niestety nakładane sankcje na podatników, którzy dokonają przelewu za daną fakturę na konto bankowe, które nie będzie znajdowało się na takiej białej liście, jeżeli ta faktura będzie na kwotę powyżej piętnastu tysięcy złotych.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli zapłacimy taką fakturę na rachunek, który nie będzie na białej liście, od tej części, która będzie przewyższać piętnaście tysięcy złotych, nie będziemy mogli tą część, y, zakwalifikować do kosztów uzyskania przychodu.
Rozumiem. E, a powiedzmy, że taka sytuacja rzeczywiście ma miejsce.
Mhm.
Zapłaciłam za fakturę powyżej piętnastu tysięcy złotych na błędny rachunek bankowy i szybko się zorientowałam. Czy mam jakieś pole manewru?
Tak, w takiej sytuacji jak najbardziej, ponieważ podatnik będzie miał trzy dni od wy-, dokonania takiego przelewu na powiadomienie Urzędu Skarbowego o zaistniałej sytuacji. Wówczas uniknie kary.
Okej, to wiem chyba teraz już wszystko. Dziękuję Ci bardzo.
Czyli podsumowując, po pierwsze sprawdźmy nasze rachunki bankowe, po drugie, e, zweryfikujmy naszych kontrahentów,
Okej. Mhm. I po trzecie, najważniejsze, przed dokonaniem przelewu sprawdźmy to jeszcze raz.
sprawdźmy rachunek bankowy.
Okej, wtedy unikniemy sankcji.
Dokładnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.